Siema! Witajcie e, w kolejnym odcinku Deadpoola.
Pretty confusing. Come on, figure it out.
A ja znowu krzywo chodzę. I jeszcze tak jak nie trzeba. O kurde, Deadpool, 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 spokojnie, spokojnie. Jeszcze się wykrwawisz, zdążysz się wykrwawić. E, trzeba na odwrót chodzić. Jaka lipa. Ja pierdzielę.
Is that Mister Shugums? What's he doing down here? Hey!
Aha, dobra. Ej, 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 ej!
Well, that mutt has good taste.
Oddawaj moją rękę.
Stop it.
Ty psikutusie.
Drop it. Don't make me shoot you, boo-boo.
No moja ręka, no.
Come on, don't you have balls to lick? Come, come lick my balls.
O kurde, już mi się pomyliło. Oczywiście, życie sterowanie, które jest teraz zrąbane i to w cholerę. Dawaj moją rękę!
Got a treat.
Ostrzegam cię!
Okay, now don't go anywhere.
No, on zjemy zaraz moją rękę. No kurde, co ty robisz? Jest, dawaj to. Dawaj to. O, o. Ło.
There we go.
O.
Ow.
Jeb!
Ah, much better.
<laughs> I już lepiej, pewnie.
Good boy. Who's a good doggy?
A, jeszcze go głaska. Jaki przygłup.
That's right. Sit.
Spokojnie, spokojnie.
Ah, now to find the X-Bay. Ooh, you know, road.
Myślałem, że go się da poszatkować, ale dobra.
Gotta be down here.
Chwileczkę, najpierw jakieś upgrade'y mi tu dać, proszę. A... Aha, nie mogę dać. Jakie gówno. Yy, o, może jakiś lepszy pistol? O, shotgun teraz. Dobra, wyposażony. A mogę ulepszyć coś? Nie. Niedostępne. Ni chuja. Coś mogę jeszcze ulepszyć? Bo widzę, że chyba niezbyt. Dobra. Starczy, starczy. O, idzie nam czas, a ja chcę jeszcze nagrać coś dla was dzisiaj.
No one could have survived that.
Dobra.
He's dead. Just shut up and look.
O, teraz już jesteśmy ogarnięci.
We gotta confirm with Blockbuster.
I to bardziej niż wcześniej. Teraz możemy sobie przeszukać tereny. Może gdzieś się nam... O, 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 cichutko, cichutko. Jest.
Ready?
Steady. Go! Pięknie.
Oh, that is gonna leave a mark.
O, już nas wykryli. Żadna nowość.
Two extra slices for just nine ninety-nine.
Pewnie. No to co my tu mamy?
Let's see what's behind door number one.
What? Ty, otworzyliśmy jakąś komorę.
So where are we now?
Looks like some kind of Genoshan prison.
Fajnie.
Prison?
I was able to read a blurb about it before someone tore up High Moon's script.
Lol, więzienie? Miło, miło, naprawdę miło.
Hey, that was cathartic. Don't know why we're still trying to follow that stupid script.
Ale pozbieramy to, co do nas należy.
That's what we've been doing?
Whatever. New script.
<laughs>
Save Rogue, make her fall madly in love with us. Done.
Sprawdzamy jeszcze kilka miejsc.
Happy? We're better at improv.
Może się tu coś znajdować, cokolwiek. Byleby się nam udało dalej przejść. A ten piesio jest niezły, szczerze mówiąc. Dobra, piesio, gdzie byś mi radził teraz pójść? Tak twoim yy, psim tropem. Może do Buddy? Ja wiem. Ale to jak pies woli. Ja tu teraz muszę, wiecie, ogarnąć pewną sprawę, która mi nie daje spokoju. Ale jak się uda wszystko... A, dwa shotguny, kurde. E, hardcore z tego Deadpoola. Dobra. No i dobra, no i tu żeśmy otworzyli tą komorę i co dalej? Bo ja... Ja nie wiem, naprawdę, no... Coś trzeba tu zrobić. Może w to strzelić? Nie. Niestety, ale nie. Pomyliłeś się. No to co ja mam robić, kurde? Oświetlę sobie miejsce. Ale nie ma tu nic. Kto by pomyślał, że w takim więzieniu może być ukryty na przykład pies? No to jest nie do pomyślenia. No za to to powinno się karać takich. Za to właśnie takich ludzi powinno się do takiej paki wsadzać. Cioteksy. Dobra. Eee, e, nic. Pełne ammo. No kurde, to, to gdzie mam iść? Szwendam się już to od najbliższych kilku minut. Ale coś już chyba mi do głowy powoli przychodzi. Tak mi się przynajmniej wydaje. No to jeszcze nie jest wielka jedna niewiadoma. Może coś wymyślę. O, jest, dobra. Trochę się poprzechadzałem, ale już wiadomo, gdzie mam iść dalej. Dobra, idź Deadpool. Idź dalej. Go next. Pusto. Dobra. Jep, z jumpa.
Oh shit!
Ło, stary! Spokojnie, spokojnie. Bez nerwów.
Okej. Mamy tu jakieś pointy.
Package. Thank you to whoever left behind these goodies.
Spoko, nie ma za co. Dobra, i teraz tutaj pewnie. Nie. Trzeba się wrócić, bo to było takie, taka skrytka tajemna. Ha, ha, ha. Hmm. Tutaj. Bo już się prawie zgubiłem. Nie ma. No, co tak tu cicho? Ja chcę trochę walki. Czemu ja tylko skakać póki co mogę? Dobra, i teraz mam tutaj na dół, tak? No, dobrze. Dobrze myślałem.
Yes! Prison fight! Shit, shit.
Jep, pięknie. Ło, kurde. A to co? Jakieś gówno. Kurde, potnę cię.
Suck it, gravity!
Jep. Dobra, wykończenia, wykończenia. No ty. Czekaj, i cię wykończę. Z szota. Jep. Poszło.
Yep, that's when we found our exit.
O, o.
Good job, player.
Przyszli kolejni.
Huh.
A, to jest wyjście.
Bad guys down here are a lot freakier. So, what are these guys supposed to be?
Wyjście z takiej sytuacji, że teraz po prostu mamy przerąbane.
Look like some kind of clone.
A, wybuchające, no, come on.
Complete idiots. They look like canvas.
Pudło.
Yeah, but better looking.
Ahaha.
All of these guys look to be cloned from some X-Men or another.
Pindy. Nie udało wam się. Dobra. Mm, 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 mm. Najważniejsze, że się udało. Poznaliśmy kolejne nowe stworzenia, które możemy ubijać. No mutants here. Wow. Dokładnie. Just only me, Deadpool bitches. No, poszedł tam i dostał bombę na ryj. O, pozytywnie, według Deadpoola, bo on to zawsze lubi dostać po mordzie. Nawet kiedy nie trzeba. A, to, to, to lubi dostać. Dobra, jakaś tutaj interakcja. Otwieramy kolejne wrota więzienne.
Still no Rogue. Yeah, she needs to fall in love with us.
Jaki tu bajzel.
She's gotta be here somewhere.
Ale dziura jest, to w sumie można skoczyć. Jep, dobra. Aha, to już tu byliśmy. Naprawdę odlot. Dobra. No skaczże, kurde, wyżej. Nie rób z siebie jakiegoś, kurde. Do areny, dobra. Będzie do areny. Jep.
Ooh, nasty slide. Should have used the five iron.
Trochę mi ten koleś przypomina Leto z Wiedźmina. Ale nie jest aż taki napakowany znowu.
Dobra, teraz postrzelamy trochę. Jep.
No wonder the cops are always blasting me with these things. Shotguns!
Przeładowanie. O, powybuchali. Smarkacze. Dostało im się. Zasłużyli sobie w sumie na to. Chwileczkę, jakieś upgrade'osy, muchaczosy. Nie ma. Eee, nie ma. Kurde. Nie ma co upgrade'ować w sumie. No chyba, że coś się jednak znajdzie. O. Dałem sobie tutaj critic combo, żeby był większy damage. Dobra. Schowaj sobie broń, żebyś, wiesz, nie, nie zgubił przypadkowo.
Hey, uh, fucking hear about the ex, babe?
O kurde, jak to dziwnie.
Huh? Oh, what? You mean
Eee, kible, gdzie ty chodzisz, Deadpool?
Blockbuster, what, you dicks hang out here often? <laughs> Get it?
<laughs> Obudził typa i jeszcze...
Dicks. Dude, seriously?
A zobaczymy na jego pindola?
I'm gonna sing the pee-pee song. Nice dick.
Ta. Nie przeszkadzam ci, Deadpool, oczywiście. Ja, nie, ja nawet nie patrzę.
Damn little lizard since level one.
Eee, ja nawet nie patrzę.
Uh, dude, don't talk till I pee.
Ja ci jeszcze daję minutę, spokojnie. Posikaj sobie jeszcze z minutę, a potem ci dam...
Ah, water is cold and deep.
A, kurde, orgazm dostałeś. Spokojnie, kolego. Ja nie mogę, jak ty możesz tak długo sikać?
Yeah, I don't measure by length. I go by weight.
<laughs>
Uh...
A tamten typ oczywiście przystał znowu.
Hey, blood in your pee's normal, right?
<laughs> Wiem, moglibyście tak całą noc, całą dzień, całą wieczność oglądać, jak Deadpool sika, ale starczy!
<laughs> It burns so good.
Starczy tego.
Okay, I get it. Never break the guy code again.
Ta.
Damn it, I can't make good dick jokes.
<laughs> Wysikał się, pozabijał i wszystko z głowy. Ja nie mogę. <laughs> O, jeden to nawet już wsadził głowę w kibelek. A to dobre.
Are we done? We good here?
Dobra, umyję sobie ręce. Ja już zrob-, ja już załatwiłem swoje potrzeby. Jakaś interakcja.
This is nicer than my apartment.
<coughs> Sorki. O proszę, tam kozaki. Jep. A z takiego shotguna to ja go nie zabiję w życiu. Musiałbym do niego podejść. Jep!
Uh, you ready to die?
A beautiful use of a beautiful weapon.
O tak.
Suck it, Gravity.
O tak. Jep, cięcie. Jep.
I can't teleport yet.
A, przeżył. A to kozak. Dobra. Tam mamy jeszcze jednego kozaka.
Bullets, how convenient.
Idziemy już po niego. E, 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 panowie, panowie. Wam się coś nie pomyliło?
We will just...
What's the matter, buddy? You look a little, uh, what's the word I'm looking for here?
Jeb, dobra.
Stupid. Expected.
Pięknie. Poszło. Potnij go. Dobrze. Czekaj, coś jeszcze chyba było do zebrania, dobra. O, trzydzieści combo. Po cichutku, spokojnie. Dobra. Oni nie będą cicho. Oni, oni woleliby mnie wybić z rytmu. Jeb. O kurde, ucieczka, ucieczka, panie. Oni ci tu zabiją na sto procent. Nawet granata rzucili. A to ich było stać? Pewnie tak. Z zusu dostali to mogą se, kurde, robić wojny.
Really? Shotgun? Can you be more of a noob?
Zastrane emeryty. Dobra. Jeb, jeb. Nie, dobra, tu trzeba z nimi walczyć, bo inaczej nie będziemy tutaj się z nimi męczyć.
You want mustard with that? I hate waiting.
Czekaj.
Recharge faster!
Dobra. Tu sobie odczekamy chwilę. Mamy przynajmniej jakąś kryjówkę. A, w dupie te granaty mam ich. Dobra. Kurde, ciężkie są te shotguny. Czy chodzi o to, że ciężko, wiecie, ich zabić takim shotgunem. Dobra. Pięknie. A, wypuściłem więcej debili. A, wy chcecie walczyć, dobrze. Mnie się to podoba. Jep.
Suck it, gravity.
O tak, cięcie.
Guy goes to a doctor and says, hey, doc, it hurts when I do this.
Tak jest. Dobra, zwijamy manaty. Tu raczej nic nie ma, poza coinsami. O stary, ile kapuchy tu jest. Trzeba coś ulepszyć. To na maksa. Nie mogę. Gówno. I tyle powiem. Nie, biorę pistole, one są niezawodne póki co. Dałem sobie więcej jeszcze ammo. No, wolę moje pistole. No to chwileczkę, ja chcę jeszcze moje sztylety. No, dobra. Sztylety i granaty. O, dobra. I teraz możemy się bawić. Ty, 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 zbóju.
You have any idea how many S Ds I could have?
Jak śmiesz. Jeb.
Can't teleport yet.
LOL, co to było? Aż mu się nawet udało. Ty, rzucają granatami, uwaga. Ty, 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 ty. Ty, kozaczku. Jep, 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 jep. Jak dostał. Wow, jak dostał.
Pommel horse!
Jep.
Snickers!
Dobra. Nygus dostał. Jego teraz szpocniemy. A, szybciutko i skutecznie. Dobra, idziemy stąd.
Man, this place really went to hell.
Pięknie, deduś.
I wonder what happened.
Tak ma być!
What always happens in prison. I got tired of the food.
No. Coś możemy otworzyć. Pff, ta, potrzaskał, potrzaskał. No i się...
My God, what the?
What the fuck?
Why is this happening?
<laughs>
<laughs> We need to make a quick phone call.
What the fuck?
Peter, what the hell is High Noon doing to my game?
A dzwonię do stowarzyszenia i mówię, co to ma znaczyć? Co to za jakieś, kurde, dzieci na plansze, kurde.
We'll use the money I transferred to your account and patch the shit.
Aha, loading. Ta. <laughs>
<laughs> Money well spent.
Cichutko.
It's not me. It's...
Czekaj, dajcie mi tu w spokoju walczyć. Jep. Jep, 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 jep. O tak. A! Wyszuję. Jeszcze jeden. Niech tylko jeszcze jeden tu przyjdzie. Poszło. Wybuchło. Ale nie na mój ryj. Przynajmniej. Dobra. Zbieraj końcy, a będziesz wielki. Patataj! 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 Tak, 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 tak. Słyszałem już to. Już gdzieś to słyszałem, spokojnie. Nie martw się.
It is I, a well-compensated establishment provocateur.
O, jak poszło! Kurde. Nie wiem, czy dobrze idę, ale walczmy z nimi. Póki jeszcze tu jestem. Pięknie. Dobra, zjadłem coś. Kurde. Ich tu jest w cholerę.
Shoot, that was my favorite bullet. Can you send it back? Or just, just don't lose it. I'm coming over. Come on, recharge.
O, stary. Wow. Dobra, dobra, dobra. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Dajcie mi się wyleczyć.
Now with Ninja Slice and Dice attack.
Jak wywija tymi sztyletami.
Pummel whore!
Jep. O tak. Pięknie ich ciachamy.
Would it kill you to do a better job killing them?
Ty, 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 ty. O tak jest. Pięknie. Wkurzają mnie trochę te idioty, które mnie tak ładnie tutaj pojeżdżają.
It slices and dices and chicken fried rices.
Dobra. O tak, dobra. Trzeba używać tych wykończeń. Wtedy ich szybciej wykańczamy. Poszło. O kurde.
Hey, what's your blood type?
Przyszło ich tu zbytecznie za dużo.
Pummel horse!
Jeb, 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 jeb. Pięknie. No, to było wykończenie stylowe. O, jeszcze tamten przeżył. Tę moją masakrę. Dobra, zbieraj końsy. E, no, masakra się dzieje. Największa jaka tylko może być w stylu Deadpoola. E, nie wiem na co ci szatnia. Ty nie ćwiczysz na W F-ie nigdy, ale wywijać sztyletami to już potrafisz. E? Lol.
Okay, onward and upward.
No, no już nie tym razem, Deadpool, spokojnie. Bez obaw. Jak tu cichutko, nie podoba mi się to. Zaraz coś walnie. Eee, jakaś muza leci.
<laughs> Baby, is that what I think it is?
E, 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 e.
This must be a trick. Why would there be...
Jakaś impra się dzieje.
We gotta get down there.
I'm telling you, it's a trick of some sort.
Zbyt ładnie tutaj jest, żeby mogło być bezpiecznie.
If you saw what we saw, you wouldn't be saying that.
That makes no sense.
No idźże, Deadpool, kurde, co ty robisz?
We all saw what you saw.
Lol, jakaś kobitka, chwileczkę.
Here it comes. Here it comes. Get ready. Get ready.
Eee... O, def!
Well, it's about time someone recognized coolest part.
<laughs> Co on siebie założył? <laughs>
Look, there's one from the V.
Hi, name's Deadpool. Perhaps you've heard of me?
Ta.
Star of the game, currently in.
Marzenie.
Oh, yeah.
Marzenie ściętej głowy normalnie.
Don't you have your own reality show?
Yep, that's me. So, wanna make out?
No way.
Facepalm, totalny facepalm, ale dobra. Yy... Uuu, uhu.
Mind if I saddle up to this water hole?
<laughs>
Ooh, I love it when you talk like that.
<laughs> Yes! That's more like it.
A, udało mi się.
What?
E, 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 e!
You jerk.
Łapy precz!
Get away!
Coś ty myślał?
Does this qualify as an Easter egg?
Ja nie mogę, najbardziej posrana misja.
The bunnies around here, I'd say yes.
O Boże.
Mogę dołączyć? Chyba nie. Jep. A usiądziemy.
Hi, Deadpool. So our phone told her this wasn't gonna be a hot party, so she didn't come.
No haj, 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 haja. Ne, skup się spokojnie, nie rozpraszaj się.
Thank God, she's not cool enough to hang out with Deadpool.
A.
He's dreamy.
Ta, teraz marzą o Deadpoolu. Dobre, dobre. Kurde, co ja tu robię? No to jest po prostu chyba jakieś jaja.
Hi, will you help me find my lost puppy? I think he went into the cheap motel room across the street.
Aha.
<laughs> The whole game should be just like this.
<laughs> Ta, ta, ta. Uuu, samotna.
So, if I flip a coin, what are my chances of getting tail?
Ugh.
<laughs> Nie udało ci się. Zbyt ładna. Nie dla ciebie, Deadpool. Szukaj innej. Pff, po balonach chodzę, kurde. Coś.
So, what are the chances I could get some play here?
Ew. Go away. We're not into dudes.
Me neither, sweet cheeks.
No i coś ci już chyba nie wychodzi, Deadpool.
That means we got something in common.
Podrywy na laski. Eee...
No one gets in unless I'm on the list.
What the fuck? Dobra, spokojnie, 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 spokojnie. Aha, tam do tej laski ci nie dostanę. Chwileczkę. Najpierw jeszcze zrobię podrywy na inne. Mam tu czas. Póki co.
Oh, I love this song.
Ło!
Woohoo! Break!
Ten robaka tańczy.
So sexy.
<laughs> A, tu się udało. To zrobiło wrażenie. Teraz tutaj kolejne.
Why, hello, nurses.
E?
How are we today?
Jak stanął bez
Care for a drink?
Hi, Deadpool.
skojarzeń.
Nice muscles. I was gonna say that.
Hm.
<laughs> Ladies, ladies, I don't mind repeat compliments. This party is awesome. Thank you, High Moon Studios.
Dobra. Teraz idziemy do tego typa. Dzień dobry, dzień dobry.
Rogue!
Yo.
Deadpool? What are you... Don't waste your time with her.
Eee...
Ooh, Daddy likes.
Łohoho, ta jest wyjątkowa.
Just wait, honey.
Ta.
I'm about to blow you away.
Możesz iść. O kurde. Eee! No miało być tak pięknie. Wszystko zniszczyliście, wyszuje.
What the hell? You mean this whole party was just in our head?
Ja nie mogę.
Surprise!
Deadpool, jesteś idiotą, totalnym.
Sinister's got plans for you.
Dobra, cichutko tam.
Hey, let me go!
What the fuck? No fajnie, teraz ratuj. No fajnie.
Payback time, you son of a bitch!
No i się impreza skończyła, no.
Where did all the babes go? They were never here.
Świetnie. Tak miało być. O kurde. Uwaga, uwaga, uwaga. Jep.
Cutting edge of awesome!
Jep. Dobra, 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 spokojnie, spokojnie.
Suck at gravity!
Dobra, a na ciebie... O tak! Tornado nienawiści Deadpoola. O kurde, co to, co to w ogóle ma znaczyć?
How many bullets are in your head so far?
Zwalać mi stamtąd! Kurde. Jakieś idioty. Nie powiem, z piekła rodem.
If you don't use that momentum, I swear I'm gonna kill myself.
Je, po headzie, dobrze. A! Dobra, idziemy stąd. No jeszcze wy!
Good, the I was running out of assholes to kill.
No zwalać mi! Kurde wy. Ciule. Jep. Dobra. Już po was. Dobra, wiecie co? Tu skończymy już odcinek. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie. Chwileczkę. Siódmego odcinka z Deadpoola. Jeżeli wam się spodobał, magicznie i świątecznie, nie zapomnijcie ocenić, skomentować i zasubskrybować.
And then...
I trzymajcie się. Na razie. Yo!